Znacie tę statuetkę? To jest logo budowlanej marki roku i to jest wyróżnienie dla producentów, których wyroby, marki cieszą się największym uznaniem i zaufaniem wykonawców. Badanie jest ciekawe i zaraz sobie porozmawiamy o tym, kto, komu i na jakiej podstawie przyznaje nagrody, jak to się odbywa i co to oznacza dla konsumentów. Maskotka, statuetka ciągle ze mną, ale teraz już oficjalnie jesteśmy w Centrum Badawczo-Rozwojowym w siedzibie firmy A S M Research Solutions Strategy. Obok mnie Joanna Florczak-Czujwid, dyrektor badań marketingowych i osoba odpowiedzialna za ranking Budowlana Marka Roku. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Asia, robicie ten ranking, to badanie już od prawie dwudziestu lat, bo w tym roku mamy ostatnie naście, jest dziewiętnasta edycja. No i tak mówiąc w bardzo prostych słowach, to polega na tym, że no ranking, jak wiadomo, musimy wyłonić firmy zwycięzców, laureatów, mówimy o markach budowlanych i wy postawiliście na opinię wykonawców. No bo to oni pracują z produktami, oni wiedzą, co jest fajne, co tam trzeba dopracować, z czym im się pracuje lepiej, z czym gorzej, mają też relacje, prawda, z producentami, bo to jest dla nich też ważne. To tak w dużym uproszczeniu i tak to widzę ja. A jakbyś ty teraz mogła tak szerzej i bardziej fachowo powiedzieć, czym ten ranking w ogóle jest?
Dzięki. Ranking to przede wszystkim są badania. Badania, które realizujemy już od bardzo, bardzo dawna, bo ranking, tak jak słusznie zauważyłaś, ma już ostatnią nastkę, bo pełnoletność ma za sobą, ale ranking to są badania. To są badania wśród wykonawców w ponad pięćdziesięciu kategoriach produktowych. W każdej kategorii produktowej badamy trzystu wykonawców. trzysta firm wykonawcy, wykonawczych odpowiada na pytania dotyczące tego, która marka ma najlepszą jakość w porównaniu do konkurencji, która marka ma najlepszą relację ceny do jakości i którą najczęściej stosują. My ściśle współpracując jakby i stale realizując te badania z wykonawcami, mamy bardzo dobrze sprofilowane bazy. Więc jeśli ktoś pracuje na pianach montażowych, to odpowiada na pytania dotyczące pian montażowych. Jeśli ktoś z nimi nie pracuje, to nie ma sensu, by wypowiadał się na ten temat.
No tak, bo nic nie powie takiego.
Zdecydowanie tak.
A kto przygotowuje taką listę marek, o które pytać wykonawców?
No i widzisz, i to jest najważniejsza część naszego rankingu i to jest najważniejsza część badania, bo nie ma takiej listy. Wykonawcy tworzą tą listę, którą my potem w, na etapie realizacji i analizy danych układamy konkretnie w ranking.
Pytania, które zadajemy firmom wykonawczym, są pytaniami otwartymi. Pytamy o to, którą markę stosują najczęściej, która ma najlepszą relację ceny do jakości i która ma najlepszą jakość w porównaniu do konkurencyjnych produktów.
Czyli to nie jest tak, że pytacie, czy woli pan markę Tikkurila, czy markę Selena, już zmyślam teraz nazwy, tylko którą markę pan woli, z której pan korzysta na co dzień.
Zdecydowanie tak. Pytanie jest w formie otwartej, w formule otwartej, po to, byśmy zebrali informacje o wszystkich markach, które zdaniem wykonawców są właśnie, właśnie godne polecania, są ich zdaniem wysokiej jakości i można...
I to są takie, z którymi oni na co dzień rzeczywiście realnie pracują.
Tak, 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 bo to jest pierwsze pytanie rankingowe.
Mhm.
Czy pan pracuje z tymi produktami? Dlatego tych kategorii produktowych jest tak dużo i dlatego badanie trwa tak długo, bo praktycznie cały pierwszy kwartał roku to są badania do budowlanej marki roku w naszej siedzibie.
Mhm. No do badania jeszcze wrócimy, to będzie niespodzianka, potem pokażemy, jak to wygląda. No ale teraz, ja oczywiście będę adwokatem diabła teraz, no bo co zrobić? Wiadomo, że ranking jest jakoś tam powiązany, czy oparty na współpracy z firmami, z producentami. I teraz co, co w momencie, kiedy wykonawca wskazuje jakąś markę, której w rankingu nie ma, z którą, no, z którą nie współpracujecie po prostu z tym producentem i co wtedy?
Wiesz co, to wygląda trochę inaczej, bo my ranking przeprowadzamy niezależnie od tego, czy ktoś się zgłosi do rankingu, czy nie. Badania trwają trzy, czasami trzy i pół miesiąca. Do rankingu można zgłaszać się do końca marca. W tej chwili czasami ten termin jest przedłużany.
No te, teraz trwa, prawda?
Tak, dokładnie.
Mhm.
Teraz jesteśmy w trakcie badań. Później Cię zaproszę do sali. I te rozmowy z wykonawcami cały, cały czas trwają. Natomiast jeśli któraś firma jest na, w czołówce, ale nie zgłasza się do rankingu, bo nie chce się posłużyć tytułem, nie chce statuetki, no i przede wszystkim nie chce wiedzy w postaci raportu, bo jeszcze raz podkreślę, ranking to są badania, a naturalnym efektem badań jest raport.
Mhm. Jest raport końcowy oczywiście, tak, z wynikami.
Dokładnie tak. Więc jeśli on się nie chce posługiwać tym tytułem, to ma do tego pełne prawo. Natomiast w rankingu widnieje na tym miejscu, którym ją uplasował wykonawca w naszych badaniach.
I to nie będzie tak, że tę złotą, najwyższą nagrodę dostanie firma, która chce się ujawnić, tylko to nadal będzie najwyższa dla tej firmy, która zdobyła najwyższą, a ta druga dostanie wtedy srebrną nagrodę.
Tak.
Tak to wygląda.
Dokładnie, właśnie tak to wygląda.
Jasne.
Nikt na niczyje miejsce nie wskakuje. Absolutnie nie ma takiej możliwości. Stąd ten wysoki obiektywizm rankingu i tak wysoka ocena wśród firm producenckich.
Bo to jest ciężko też sobie zwizualizować w ogóle, jak ktoś o tym nie wie, no bo jak? No po prostu jak marka nie bierze udziału, to znaczy, że złota nagroda wpada niżej, a to nieprawda, no ona nadal, nadal jest tam, gdzie powinna.
Nie, absolutnie nie. Ona tam jest i dlatego przewagą tych firm, które biorą udział w rankingu, jest wiedza, bo oni w raporcie widzą, kto, gdzie, w którym miejscu e, znajduje się wśród producentów, w jakim regionie e, te marki się znajdują, w którym regionie lepiej marka oddziałuje i lepiej pracuje z producentami.
I dlaczego się zastanawia, prawda, nad tym.
Tak, i dlaczego? I dlatego ten, który ma raport, ma możliwość podejmowania konkretnych działań.
Mhm.
Zresztą my bardzo dobrze widzimy, że te działania firmy podejmują, bo ranking się zmienia. To nie jest tak, że ciągle jest ta sama uplasowane miejsca.
W czołówce, prawda, <laughs> na podium.
Tak, czołówka jest zawsze ta sama. Absolutnie nie. To się zmienia. I widać po tym właśnie wtedy, kiedy my widzimy działania, widzimy na przykład materiały promocyjne, A trzeba powiedzieć, że i wykonawcy polecają produkty oznaczone budowlaną marką roku i inwestorzy mają ogromne do niej zaufanie. Konsumenci zwracają uwagę na rankingi i na to, w których miejscach, na których miejscach firmy się plasują, jak wykonawcy polecają produkty. I ponad siedemdziesiąt procent inwestorów zwraca uwagę na rankingi, a ponad osiemdziesiąt procent inwestorów indywidualnych, którzy, na których przeprowadzaliśmy badania, były to osoby, które budują albo remontują domy, wybrałyby produkt oznaczony logotypem budowlanej marki roku, gdyby z jednej strony mieli produkt bez tego logotypu, a z drugiej właśnie ten z logiem.
Mhm. Taki swoisty wyznacznik jakości, tak można powiedzieć.
Tak, zdecydowanie tak.
A powiedz te dane, bo my, tak ci wejdę w słowo, ale za chwilę zapomnimy oczywiście, ile tam tych procent było.
Mhm.
One są gdzieś u Was na stronie podane?
Tak, tak, one są na stronie rankingu, są dostępne też na stronie naszej, naszej, naszej firmowej stronie, także serdecznie zapraszamy.
A S M-owskiej. Mhm. A strona rankingu budowlana marka roku kropka p l? Czy ja coś mylę?
Budowlana marka roku kropka com.
Com. Budowlana marka roku kropka com. Zaraz to zamieścimy też gdzieś na obrazku, żeby nie zniknęło. Obiecałaś mi, że pójdziemy zobaczyć badanie, więc ja oczywiście trzymam Cię za słowo i zaraz pójdziemy sobie zobaczyć, jak to wygląda.
Tak.
A jak będziemy iść w trakcie, możesz mi opowiadać, co tam się dzieje i jak to badanie przebiega.
Zapraszam, chodź. Badanie realizujemy dzisiaj u nas w studiu, ale też mamy moduł Kati Home. W związku z powyższym wiele tych badań też realizujemy z domów naszych ankieterów.
Słuchajcie, tam naprawdę fajnie zajrzeć, nawet jak trzeba być po cichutku i nic nie widać. No ale teraz musisz mi opowiedzieć, na czym to badanie polega, no bo tam w trakcie nic nie mogłyśmy się odzywać.
Tak, w trakcie realizacji badań musi być zachowana oczywiście cisza, to ze względów na to, żeby ankieterki też miały i ankieterzy mieli komfort swojej pracy.
No bo jak, jak było widać, to przez telefon się wszystko odbywa.
Tak, badanie realizujemy telefonicznie i potem na podstawie tych wyników badań, które przeprowadzamy, budujemy raport.
Mhm.
Raport jest elementem pakietu promocyjnego, jest elementem i przewagą konkurencyjną dla tych, którzy korzystają z rankingu, ponieważ mają wgląd w to, na której pozycji oni się plasują, na której pozycji plasuje się ich konkurencja. Mało tego, tak.
No to, to, to co wspominałaś, prawda, już wcześniej przy, przy tych złotych i srebrnych, że to, że, że to wcale nie trzeba brać udziału, tylko po prostu się z tego nie korzysta.
Mhm.
Przepraszam, weszłam ci w słowo.
Dokładnie, tak, jasne, jasne. Ci, którzy korzystają z rankingu, mają tą przewagę. Ci, którzy z rankingu nie chcą korzystać z różnych względach, z różnych względów tej wiedzy nie mają. A e, tak jak mówiłam, jesteśmy agencją badawczą, więc badaniami i raportami stoimy.
Jasne. No właśnie dochodzimy do clou. No już troszeczkę zahaczyłaś o korzyści dla producentów, no bo oni wtedy po pierwsze wiedzą, co poprawić u siebie, tak, o co zawalczyć, co tam na rynku można lepiej, jak do wykonawców dotrzeć, no ale teraz druga strona medalu, czyli konsument. No co on z tego ma, bo już mówiliśmy o tym, że dużo ludzi jednak wybrałoby produkt z budowlaną marką roku.
Tak.
Dlaczego?
Dlatego, że wykonawca nadal bardzo chętnie poleca produkty, inwestor nadal chętnie zasięga opinii od producenta, od wykonawcy. W związku z powyższym jest tu jakby to koło, które wzajemnie się napędza i wykonawca poleca te produkty, które są dobrze lokowane i które są polecane te, też przez innych wykonawców.
No i też on pracując z danymi produktami, jeśli mamy pewność, że jemu się dobrze z nimi pracuje, no to raczej mam małe ryzyko błędu. No to, to jakby kolejna korzyść taka już pośrednia, prawda?
Tak, zdecydowanie tak. Tak, tym bardziej, że oceniamy jakość też produktów, bo w tych pytaniach są aż dwie kwestie dotyczące jakości tych produktów, więc Wykonawcy mówią o tych produktach, które są wysokiej jakości i które no, dla nich, na, im się dobrze na nich pracuje, tak.
Jasne. Myślę, że żeby nie przedłużać, to odeślemy na stronę tutaj po wszystkie szczegółowe informacje. U nas też się będą oczywiście skrótowe różne rzeczy pojawiały. dziewiętnasta edycja trwa, w czerwcu wyniki, na pewno damy znać. Tobie bardzo dziękuję za rozmowę i za to, że mnie wpuściłaś tam za kulisy i mogłam zajrzeć, a Was zachęcam, żebyście szukali takich, takich statuetek, takiego loga na półkach sklepowych, w internecie. Ja też przyznam, że do tej pory tego nie robiłam, ale będę przeczesywać teraz sieć i sklepy właśnie pod takim kątem. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za rozmowę, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!